Jestem Zygmunt, no wasz, stary. W Polsce tacy jak ja to filary. Myślę o was i tak dumam, że obecnych czasów to nie kumam. Skąd to głupie przekonanie, że nic nie da głosowanie? Wszystko macie w swoich rękach, ale każdy tylko kwęka. To za moich czasów przecie król miał władzę w parytecie. Tron należał się z nadania, nie jak dzisiaj z wybierania. Teraz czasy się zmieniły, gość w pałacu ma być miły, a wy wszyscy luksusowo wybieracie co, dla kogo, co się dzieje, może wiecie. Angażować się nie chcecie. To są wasze przywileje. Idźcie wszyscy razem, śmielej! Pamiętajcie, moi mili, nie zmarnujcie swojej chwili. Każdy głos z najdalszej wioski zmienić może losy Polski.